Witaj w przestrzeni prawdy i odwagi. To opowieść o tym, jak przetrwać najciemniejsze dni i odnaleźć siebie pośród ciszy. Czyta Elena Lis. Dom na skraju marzeń. Rozdział 12. Dom, którym się dzielę. Długo ten dom był tylko mój. Tylko ja znałam jego dźwięki, jego światło o poranku, jego cichy oddech wieczorami. Tylko ja mówiłam do niego cicho: Domku, wróciłam. Tylko on słyszał moje myśli, moją ciszę, mój śmiech. Ale przyszedł moment, kiedy chciałam się nim podzielić. Najpierw z rodzicami, z tymi, którzy znali każdy mój upadek i każdy krok, którym podnosiłam się z kolan. Zaprosiłam ich w zwykły dzień, bez okazji, po prostu dlatego, że to był ważny dzień dla mnie. Pamiętam ten moment. Stałam przy bramce, czekając, aż wysiądą z samochodu. Tata wysiadł pierwszy. Uśmiechnął się cicho. Mama spojrzała w stronę domu, potem na mnie. Nie powiedziała nic od razu, tylko objęła mnie tak, jak wtedy, gdy byłam mała i potrzebowałam poczucia, że jestem bezpieczna. Pokazałam im wszystko. Pomalowane jeszcze nie do końca ściany, szklaną szklarnię, w której już planowałam swoje pierwsze pomidory. Ogród, w którym odnalazłam spokój. Każdy kąt z historią, każdy zakamarek, który mnie dopełniał. W ich oczach widziałam wszystko, co chciałam zobaczyć przez całe życie. Dumę. Kilka tygodni później zaprosiłam całą rodzinę. To nie było nic wystawnego. Po prostu dzień razem. Stół na ogrodzie, śmiech, chodzenie po grządkach, oprowadzanie po pomieszczeniach, zachwyty, pytania, wspomnienia. A ja? Ja stałam pośród nich wszystkich i uśmiechałam się z całego serca, bo to już nie był sen. To było moje życie. Pokazałam szklarnię z dumą, jakby to był pałac. Mówiłam o pomidorach, które tu wyrosną, o zapachu liści, który już potrafiłam sobie wyobrazić, o tym, jak każdego ranka zaglądam tam, jak do miejsca świętego. A potem pokazałam budynek gospodarczy.
I z błyskiem w oku powiedziałam: tu będą moje kurki. Będę miała własne jajka na śniadanko. Wszyscy się uśmiechali, a ja miałam ciarki na plecach. Nie z niepokoju, z radości. Bo gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, że będę planować własne kury, uśmiałabym się przez łzy. Przez długi czas miałam prawdziwą fobię przed ptakami. Nie przechodziłam obok nich spokojnie, nie umiałam nawet patrzeć na nie z bliska. Ale w końcu odważyłam się spojrzeć w ten lęk. I dzięki hipnozie zrozumiałam, że to, co mnie kiedyś przerażało, teraz może stać się źródłem radości. Dziś myślę o moich przyszłych kurkach z uśmiechem, z delikatnością, z czułością, bo one będą częścią mojego spokojnego świata. Z notatnika. Kiedyś bałam się skrzydeł. Teraz wiem, że wszystko, czego się boimy, może kiedyś stać się naszym domem. I stojąc w tym ogrodzie, słuchając gwaru rozmów, czując ciepło spojrzeń, zrozumiałam coś jeszcze. Zrobiłam ogromny krok. Nie przez przypadek, nie przez cud, przez lata, w których się podnosiłam. Sama, bez podparcia, bez pomocy. Nigdy o tym nie mówiłam. Zawsze bałam się, że przyznanie się do potrzeby będzie wyglądać jak słabość. A teraz wiem, to nie słabość, to człowieczeństwo i siła, najprawdziwsza z możliwych. Z notatnika. Progres nie zawsze wygląda jak sukces. Czasem wygląda jak kobieta, która nie musi już niczego udowadniać, bo wreszcie wie, kim jest. Koniec rozdziału 12. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Jeśli te słowa cię poruszyły, zostaw komentarz lub udostępnij ten odcinek komuś, kto ich potrzebuje.